Jako pasjonaci budownictwa szkieletowego stworzyliśmy te filmy, by pomóc naszym klientom rozwiać wszelkie wątpliwości. Cześć, witamy w kolejnym odcinku dotyczącym budownictwa szkieletowego. Dzisiaj porozmawiamy o systemach ogrzewania. Pierwsze moje pytanie do Ciebie, jakie formy ogrzewania polecasz? Na jakie formy ogrzewania najczęściej decydują się nasi klienci?
Jeśli ja osobiście miałbym polecić formę ogrzewania, to przede wszystkim poleciłbym ogrzewanie podłogowe i jako źródło ciepła poleciłbym pompę ciepła. Na co decydują się klienci, to tutaj jest drugorzędne pytanie, ponieważ tak naprawdę za tym pytanie stoi fundusz klientów. Jeśli klient dysponuje mniejszym budżetem na formę ogrzewania, na pewno zaproponowałbym formę ogrzewania elektrycznego, między innymi panele grzewcze. Jest to forma ogrzewania znacznie tańsza na samym początku, lecz niestety w dalszej perspektywie jest to znacznie droższa forma ogrzewania. Jeśli mówimy o pompie ciepła, na samym początku na pewno musimy się liczyć z kosztem około 400 tysięcy złotych. Na średnio przeciętny dom około 120 m2, lecz odwrotnie jak do formy ogrzewania elektrycznego, forma ogrzewania pompą ciepła zwróci nam się na pewno po kilku latach. Jest to znacznie bardziej energooszczędna forma ogrzewania i osobiście twierdzę bardziej przyjazna.
Wspomniałeś o panelach grzewczych. Wyjaśnij trochę więcej, co to jest dokładnie.
Panel grzewczy to tak naprawdę promienniki, które działają na podczerwień. Są to elementy, które zawieszamy na ścianie lub na suficie. Dają one ciepło, tak naprawdę promieniują. W ten sposób cała bryła budynku jest nagrzewana.
Nagrzewają się wszystkie elementy? Jak to?
Nie, to działa naprawdę tak, że zostają nagrzane elementy, które są w pobliżu tego promiennika, które promiennik jest w stanie ogrzać, a następnie te elementy oddają ciepło do budynku.
W jakich budynkach polecasz takie promienniki?
Promienniki polecam przede wszystkim w budynkach o małej kubaturze. To jest pierwszy typ budynku. Drugi typ budynku to budynki rekreacji. Panele grzewcze mają to do siebie, że bardzo szybko nagrzewają całą kubaturę budynku, ale co za tym idzie, po wyłączeniu paneli grzewczych cała kubatura zostaje bardzo szybko oziębiona.
Część naszych klientów ma również wątpliwości odnośnie podłogówki. Czy można montować podłogówkę w domach szkieletowych?
Jak najbardziej można. Jest to coraz bardziej rozpowszechniona forma ogrzewania. Do podłogówki najbardziej polecamy, tak jak już wspomniałem, pompę ciepła. Ewentualnie jeśli ktoś ma przyłącz gazu, jest to również możliwe.
Wtedy poprzez piec dwufunkcyjny, tak?
Tak, zgadza się.
Okej. A co z piętrem? Bo wiem, że są też takie wątpliwości klientów. Czy na piętrze również można zastosować podłogowe ogrzewanie?
Nie widzimy tu żadnych przeciwwskazań, aby nie montować podłogówki na piętrze. Tak samo jak na parterze, tak samo na piętrze, tak samo, już tutaj rozwinę wątek, na wielu innych kondygnacjach można montować ogrzewanie podłogowe. Forma budynku, konstrukcja budynku w ogóle nie ma na to wpływu.
Czy można montować kominek albo kominek typu koza w budownictwie szkieletowym?
Jak najbardziej klienci, aby dodać sobie wieczorem nastroju w salonie, bardzo często wybierają sobie kominek. Niekiedy wykorzystują to jako ogrzewanie centralne budynku poprzez płaszcz wodny, a bardzo często jako dodatkową formę ogrzewania.
Czy przy zabudowie takiego kominku lub kominku typu koza należy o czymś więcej pamiętać?
Jeśli chodzi o sam kominek, czyli taką popularną kozę, nie jest wymagane jakieś niezbędne zabezpieczenie. Bardziej tutaj bym się skupił na samym kominie, czyli tam, gdzie tak naprawdę odbywa się cała temperatura, gdzie całe ciepło, komin należy w odpowiedni sposób tak naprawdę zabezpieczyć i zaizolować. Wchodzimy tutaj tak naprawdę w warunki przeciwpożarowe. Zaś jeśli ktoś mnie zapyta, czy są przeciwwskazania montować komin w domach szkieletowych, to mogę zdecydowanie powiedzieć, że nie ma żadnych przeciwwskazań, należy tylko w odpowiedni sposób ten komin zabezpieczyć. Najczęściej wszelkie firmy wykonują to płytą Fermacell.
Czy polecasz zastosowanie również fotowoltaiki w domach szkieletowych? Czy jest to możliwe?
Jak najbardziej jest to możliwe, jak najbardziej to polecam. Na samym początku jest to niemały koszt dla inwestora, lecz w dłuższej perspektywie czasu na pewno się zwróci.
Czyli co, w dużych domach połączenie fotowoltaika plus pompa ciepła?
Jak najbardziej, moim zdaniem jest to bardzo dobre połączenie.
Chciałam jeszcze dopytać o koszta. Czy możesz przybliżyć rząd wielkości?
Koszta ogrzewania tak naprawdę są zależne od wielkości budynku. Jeśli już ktoś tak naprawdę chce się dowiedzieć, o ile droższa będzie pompa ciepła wraz z ogrzewaniem podłogowym do ogrzewania na panele podczerwieni, to musi zdać sobie sprawę, że sama pompa ciepła jest dwukrotnie droższa od paneli na podczerwień. <clears throat> Do pompy ciepła należy jeszcze przede wszystkim dołożyć formę ogrzewania, tak? Czyli albo podłogowe ogrzewanie, albo ogrzewanie na grzejniki. Tutaj jest kolejny koszt. Jeśli omawiamy przykładowy budynek o wielkości 120 m2, ogrzewanie na podczerwień to jest rząd około 20 tysięcy złotych. Jeśli mówimy o pompie ciepła wraz z ogrzewaniem podłogowym, to jesteśmy gdzieś przy kwocie 60 do 80 tysięcy złotych.
Czyli podsumowując, nie ma żadnych przeciwwskazań, jeżeli chodzi o budownictwo szkieletowe. Możemy zastosować dokładnie te same formy ogrzewania jak w przypadku tradycyjnego budownictwa. Jeżeli potrzebujecie wsparcia w tym zakresie, to koniecznie skontaktujcie się z nami. A my dzisiaj dziękujemy za dzisiejsze wysłuchanie naszego odcinka i zapraszamy na kolejne.
Dziękuję bardzo.